Cześć, witam Was serdecznie, jestem w Eger na Węgrzech. Robię sobie właśnie z moimi przyjaciółmi przejażdżkę z Salgótarjánu do Miszkolca. Piękny, słoneczny, mega ciepły dzień. Przez całą drogę myślałem na temat tego następnego odcinka, który miałby Wam pomóc w doborze roweru. I skupiłem się troszeczkę na linkach i modelach, które przylepialiście, które kilka osób przylepiało pod moim filmem, pod postami o Kreidlerach. Słuchajcie, chcę Wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Części Shimano mają bardzo ustaloną cenę. Nie może być tak, że jedna firma z jakiegoś powodu kupuje ceny za 30% wartości niż inna firma. Jeżeli widzicie rower na XT z takim samym amortyzatorem, z takimi samymi korbami i z resztą osprzętu wyjątkowo porównywalną do siebie, to diabeł tkwi w ramie. I słuchajcie, jest taka opcja, że zagłębiłem się tam w jeden model, nie będę teraz tej firmy wymieniał, bo naprawdę nie chcę mieć znowu telefonów z płaczami, bo to było głupie ostatnio. I powiem Wam tak, rower to jest rama, ja chyba to już mówiłem wcześniej. I jest bardzo poważne znaczenie, czy ta rama jest z fabryki w Chin, robiona za $15, ładnie pomalowana, z ładną naklejką, niż rama, która jest przemyślana i także robiona w Chinach. Nie ma się co czarować. Ci, co piszą, że wszystko jest robione w Chinach, nie odkrywają Ameryki, nie są jakimiś kurde super turbo błyskotliwymi ludźmi. Takie są czasy, że większość tego typu rzeczy, jak rowery, osprzęt rowerowy, jest produkowana w Chinach. W tym momencie chyba nawet XTR jest gdzieś w Tajwanie robiony. Ja mam jeszcze zabytkową przerzutkę XTR-a w domu, która jest made in Japan. Natomiast w tym momencie to się zmieniło i to jest także wina tych wszystkich, którzy porównują rower na XT do innego roweru na XT za 3,5 tysiąca i mówią, ten rower za 3,5 tysiąca jest lepszy, jest ładniejszy i w ogóle jest zajebisty. I sami powodujecie to, że są robione w Chinach właśnie takim głupim gadaniem. Więc trzeba się popatrzeć na ramę. Są w Chinach różne fabryki. Jedne robią gówno, drugie robią dobre rzeczy. I są także takie fabryki, jak na przykład, nie będę teraz jej wymieniał, która także produkuje w Chinach i to są rzeczy najlepsze. Więc tylko te rzeczy nie będą kosztować, słuchajcie, groszy. Jeżeli mamy rower za 3,5 tysiąca złotych, w którym osprzęt do kupy jest warty 3,5 tysiąca złotych, to myślicie, że ile jest warta rama, którą kupujecie? Ile? 1000 złotych? Bo jest tak w katalogu? To zawsze jest tak, że rama jest droga w katalogu, a tak naprawdę może się okazać, że jest nic nie warta. Więc słuchajcie, nie wolno porównywać roweru do roweru tylko na podstawie sprzętu, także trzeba się popatrzeć na ramę. Tylko że teraz tak, z ramą jest tak, że trzeba się na tym znać, żeby rozróżnić aluminiową ramę dobrą od aluminiowej ramy, która jest nic nie warta. Trzeba się popatrzeć na spawy, trzeba się zastanowić, z czego jest zrobiona. Dużo firm teraz produkujących te takie tanie, fajne rowery maskuje spawy, one są zamalowane. Nie widać, co tam jest pod spodem.
Rozmawiałem ostatnio z moim kolegą, który jest dobrym materiałoznawcą, zna się na rowerach i powiedział mi kilka słów na ten temat. Ramy po 15-20 dolarów są takie katalogi z Chin, gdzie naprawdę tego jest od zatrzęsienia. Bierzesz naklejkę, naklejasz i masz ramę za 15 dolarów, dokręcasz do tego byle jakie koła, nawet od Mavica, bo Mavic też robi bardzo niskie modele, oprócz tego, że robią fantastyczne koła, których marzę teraz, żeby sobie do mojej szosy wsadzić nowe kosmiki. Natomiast robią także bardzo, bardzo dupy koła, no. Te niskie modele nie są niczym specjalnym, zwykłe koła. Więc słuchajcie, rama to jest to, co kupujecie, kupując nowy czy też używany rower. I nie wolno porównywać ramy do ramy tylko dlatego, że jest tam przykręcona przerzutka XT. I ponownie wrócę do tematu gwarancji. Musicie popatrzeć, jak wygląda sprawa gwarancji. I przeczytać ją dokładnie, popytać się ludzi, którzy wam sprzedają ten rower, jak ta gwarancja wygląda, bo są naprawdę takie Michałki, żebyście oszaleli. Trzeba się rejestrować online, żeby była gwarancja ważna i jeszcze na przykład zaznaczać, że się zgadzacie na wysyłanie wam spamu, bo jak się tego nie zaznaczy, to gwarancja jest nieważna. Takie są jaja. Więc słuchajcie, jeżeli chcecie porównywać rowery tylko dlatego, że mają przykręcony XT do siebie i amortyzator RockShoxa, na przykład Rebę, to też trzeba się przyglądnąć ramie, moi drodzy. Słuchajcie, to jest BMC Gran Fondo 2 GF2. Ono w katalogu kosztuje dużo pieniędzy, a oryginalnie do tego roweru przykręcona jest Tiagra. I ten rower kosztuje o wiele więcej niż cokolwiek na Tiagrze. Ale dlaczego ten rower jest drogi i ma bardzo wysoką cenę, jeżeli chodzi o osprzęt na Tiagrze? Ponieważ tu jest nieprawdopodobnie wyśmienita rama. I teraz zróbmy tak. Wszyscy ci, którzy chcą zobaczyć, jak ważna jest rama w rowerze, nie tylko jej wytrzymałość, nie tylko wytrzymałość spawów, ale także jaka ona pracuje, to ja mam taki pomysł, że możecie podjechać do mnie, zadzwonić 796 536. Teraz już nie powiem mojego własnego numeru, ale wiecie, znajdziecie na stronie. To ja przygotowałem dla wszystkich tych niedowiarków albo ludzi, którzy chcą po prostu zobaczyć, jaka jest różnica między porządną ramą a ramą nieporządną w samej jeździe. Przygotowałem dla was coś, możecie do mnie przyjechać, mam dwa rowery, co prawda bardzo ekstremalne, bardzo graniczne przykłady, natomiast one wam pomogą zrozumieć, dlaczego nie można sobie kupić przypadkowej ramy i przykręcić do tego XT. I jak przykręcicie sobie do jakiegoś no-name'a z Chin, może być przepiękna chromowana rama XT, To nie wiadomo, co to jest. Nie wiadomo, jak ta rama jeździ, nie wiadomo, jak ona pracuje, nie wiadomo, jak się rozchodzą siły na niej. Więc mam taki eksperyment. Każdy, kto ma ochotę, może do mnie zadzwonić. 796 560 314, teraz powiedziałem dobry numer i wam pokażę. Co prawda, tak jak mówię, to będą bardzo to będą ekstrema, natomiast one pozwolą wam zrozumieć, na czym polega porządna rama do roweru górskiego, czy też szosowego i czym się to różni od przypadkowej ramy, która ma naklejkę wulkan na przykład na tym i przykręconą przerzutkę XT i super amortyzator i w ogóle wszystko jest shiny, piękne, metaliczny połysk. Tak jak powiedziałem, opowiadać o tym więcej nie ma sensu. Po prostu tak jak ci, którzy chcieli przyjechać do mnie pogadać o sprzęcie i postarałem się pomóc, dysponując całą moją wiedzą w doborze sprzętu. Tak samo teraz mogą podjechać do mnie, 25 wyjeżdżamy, ale później 12 lipca jestem z powrotem, więc mogą wpaść do mnie, ja wam pokażę, na czym polega różnica między dobrą ramą, a ramą, która jest z pupy Eskimosa. Na razie, jadę dalej, bo czas goni. Trasa jest rewelacyjna, musicie tutaj przyjechać. Kekesz to jest najwyższy szczyt Węgier, dach Węgier. Spaliśmy wczoraj na 1000 metrów, 1000 metrów nad poziomem morza i to się może wydawać głupie, ale jest deniwelacji kilometr, więc widać dalej piękne, płaskie Węgry z kilometrowego wzgórka. Rewelacyjny widok, bardzo fajnie. No i przede wszystkim Węgry są tanie, więc można sobie pozwolić nawet na obiad w porządnej knajpie. Dziękuję za uwagę i do następnego filmiku. Trzymajcie się.